Siemandero, Spartany! Zdziwieni? Dawaj tutaj.
Cześć!
Tadam!
Marta Sielska i Pablo, czy masz jaja?
Trzymasz jaja.
Pablo zaraz wyjeżdża z Nepalu, więc chciałam go podpytać o takie praktyczne rady dotyczące pobytu tutaj, życia, bo ja jeszcze zostanę, nie wiem jeszcze ile, ale na pewno trochę, więc chcę się z wami podzielić tymi informacjami. Więc Pablo,
Powinnaś zostać co najmniej jeszcze 2-3 tygodnie.
zostanę spokojnie. <laughs> Więc pierwsza sprawa, wiza, o tym już chyba mówiłam. Trzeba mieć gotówkę na lotnisku, a nie tak jak ja.
Tak. Nie tak jak ja. Ja mówiłem, weź sobie $50 na miesiąc w gotówce, dużymi literami napisałem.
Ja przyjechałam oczywiście tylko z kartą, bo myślałam, no jak to, no, nie wyciągnę z karty pieniędzy. Okazało się, że nie, że tutaj bankomaty są jakieś stare. Pisałam do supportu banku i po prostu nie dało się tego naprawić i musiałam komuś przelać pieniądze na PayPala, żeby mi zapłacił za wizę. Udało się.
Cash is the king, baby.
<laughs> Kolejna sprawa. Transport tutaj, jak funkcjonuje?
Spontanicznie.
<laughs> Spontanicznie.
Bardzo spontanicznie. Ale jaki transport? Samolotem, jak chcecie lecieć do, nie wiem, bo Kathmandu jest fajne na 2-3 dni, góra tydzień.
Ja sobie zwiedzę, wiesz, w drodze powrotnej, bo jeszcze nie byłam.
Góra tydzień, fajne te jakieś tam zabytki pozwiedzać, Durbar Square, Patan, do Bhaktapur polecam jechać tam, to jest starówka taka. No to jest maksymalnie tydzień w Kathmandu, ale Pokhara. Pokhara to jest to miejsce, gdzie powinniście trafić. W ogóle
Ja akurat tutaj trafiłam od razu, z czego się cieszę.
tutaj turyści, tak, bo w Kathmandu by cię przerosło, samą jeszcze. Pokhara jest to takie miejsce wyjściowe na te wszystkie trekkingi tam dookoła Annapurny. Bardzo popularne treki i malownicze. Naprawdę. Jak chcecie sobie połazić po górach tanio, to tutaj.
Chociaż z tego, co widziałam ceny... Czekaj, bo mówiliśmy o transporcie. <laughs> Ja tutaj przyleciałam samolotem z Kathmandu, a wybraliście ten lokalny bus.
Tak. A ja chciałem po prostu Grzesiowi pokazać, jak wygląda lokalne życie. <laughs> No nie polecam lokalnych busów.
Mhm.
Ewentualnie jak już chcecie zaoszczędzić jakieś pieniądze, ale ja wiem, $65 z Kathmandu kosztuje samolot do Pokhary, to jesteście w pół godziny w Pokharze, a tak samochodem trzeba jechać 8 godzin.
Mhm.
200 kilometrów, to są takie drogi, że trzeba jechać 7-8 godzin.
A ile bus kosztuje?
Wiesz co, 500, 600 rupii kosztuje, czyli 6 dolarów.
Aha, no jest różnica, no ale wiesz, szybkość i komfort.
Ktoś, jeśli szanuje swój kręgosłup, to polecam samolot. Ewentualnie za 2000, czyli 20 dolarów takiego turystycznego busa dużego.
Taki bardziej komfortowy.
Nielokalny.
Dobra, wypożyczałeś kiedyś tutaj może samochód?
Samochód nie.
Nie, skuter?
Skuter tak.
Ile to kosztuje?
Jest gdzieś koło 15 dolarów za dzień. Około. Trzeba się targować.
No to powiem ci, że tanio nie jest.
Generalnie trzeba się targować. Nie no, to jest dwa razy tyle, ile w Tajlandii, na Tajlandii.
Mhm.
Znaczy na Phukecie. W Phukecie, na Phukecie.
A na miesiąc tak nie da się jakoś stargować, żeby to było taniej?
Może nigdy nie próbowałem. Ja tu jak mieszkałem, to miałem swój motocykl, także kupiłem sobie.
Okej. Kupiłeś... O, lata nad nami.
Lata, lata.
Jak to się nazywa ten trójkąt?
To jest motoparalotnia, ale oni tu nazywają to ultralight.
No to... Aha. Co jeszcze? Wiesz, ludzi najbardziej interesują koszty życia, tak mi się wydaje. Jak tutaj przyjeżdżają i tak starają się mniej więcej obliczyć budżet, jaki tu się wyda.
Mhm.
No i tak, my śpimy w hotelu za 10 dolarów za noc.
Tak.
Jest coś tańszego? Są chyba takie hostele, wiesz, dormy.
Co, nie, można hotel, można pokoik taki skromniejszy sobie wziąć za 5 dolarów za noc.
Mhm.
I w tej chwili mają tutaj kryzys. Jest w ogóle, jak popatrzycie tutaj, jest kupę hoteli pobudowanych nowych. Jak ja tu po 3 latach przyjechałem, to kurczę, zgubiłem się w mieście.
<laughs> Aż tak?
Naprawdę, naprawdę.
Ale większość jest pustych, trzeba przyznać teraz.
Nie ma turystów. No. I w tej chwili w tym hotelu, co my mieszkamy, to oni 2,5 tysiąca biorą za noc, czyli 25 dolarów, ale ja stargowałem do 1000.
Nie ma, nie ma. Mhm, mhm.
I to jest fajne, bo można się targować. Bez żadnych. Nie odchodzicie, jest tutaj do wyboru, jest mnóstwo hoteli. Naprawdę, ja bym nie bawił się w bookingi.com, bo lepiej się dogadać na własną rękę, tak.
Nie, nie ma sensu. Na miejscu. Pewnie, że tak. A jasne.
Po prostu jedźcie na pałę, dacie radę.
Jak wygląda płatność kartą?
Płatność kartą w sklepach, w tych dużych marketach to da radę, a w tych generalnie duże markety to tu jest ze dwa są na Lakeside.
Mhm, tak.
W ogóle Pokhara to jest miasto, ale ta turystyczna dzielnica to jest Lakeside się nazywa, także
Chociaż jak ja chciałam gdzieś zapłacić, to chcieli prowizję 3% chyba, czy 4% przy płatności kartą.
no tak, pewnie tak.
W knajpach.
Pewnie tak.
Mhm. To tak samo w sumie jak w Tajlandii jest.
Ja generalnie wychodzę z założenia, że cash is the king. Masz cash i
No, ja do końca nie lubię płacić ciągle gotówką, bo wolę, wiesz, kartą, bo mam też taki cashback tam 1%, wiesz, jakoś tam mi się bardziej opłaca.
okej. To są pułapki bankierów, banksterów.
Powiedzmy, ale dobra, wypłacanie pieniędzy z bankomatu, biorą prowizję.
Ale jest to chyba 5 dolarów. Obojętnie od jakiej kwoty wypłacacie, jest 5 dolarów i lepiej wypłacić sobie maksymalną kwotę i
Dużo.
Słuchaj, spędziłeś tutaj 6 lat.
6 lat. Bardzo fajnych 6 lat. Najlepsze lata mojego życia.
<laughs> Domyślam się, ale pracowałeś tutaj na pełen etat, czyli 6 dni w tygodniu pewnie.
7.
7. Nie miałeś żadnych dni wolnych?
To znaczy, jeśli chciałem... Ja inaczej muszę powiedzieć.
Jak miałeś klientów...
Inaczej powiem.
Dobra.
Moja praca, ja kocham moją pracę i ja idąc do roboty, ja się nie czuję, jakbym szedł do roboty, tylko jestem na wakacjach.
Pewnie.
I każdemu tego życzę, żeby znalazł sobie coś, co kocha robić, wtedy już ani jednego dnia więcej nie spędzi w pracy. Ja chciałem.
O to chodzi w życiu.
Poza tym, jeśli ja na przykład brałem sobie wolne, bo byłem zmęczony na przykład, albo coś. Jeśli brałem, bo można sobie wziąć wolne, kiedy człowiek chciał, to co ja robiłem? <laughs> Szłem latać.
<laughs> W dni wolne, tylko...
Tylko tak, tylko sam, jeden.
Albo jakieś inne miejsca, szukałeś czegoś, czy...
Nie, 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 po prostu tu, o, za nami jest, w ogóle za nami jest startowisko, tu jesteśmy na lądowisku. I
Tak, tu już byłam.
z tego miejsca leci się w wysokie Himalaje. Ja przeleciałem tutaj, ja byłem prawie na 6000, tam już nad śniegiem, nad śniegami. Także
Jak musiałeś się na to ubrać? W sensie tak na cebulkę?
zimno jest, bardzo zimno. Cebulka i puchówka, rękawice grube.
No jakbyś po prostu szedł w góry normalnie.
Nie, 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 bardziej, bardziej, bardziej.
Jeszcze gorzej. Bardziej, tak.
Kupujesz sobie takiego North Fake'a, my to nazywamy North Fake, za jakieś $30.
Fake.
To nie są jakieś ciężkie pieniądze.
A jak z jakością czegoś takiego, wiesz, podróbek, no bo...
Wiesz co, no nawet nie, no niektóre są dobre, niektóre są kiepskie. Na przykład ja puchówki z puchu nie proponuję, bo się pierzy. Ale z silikonu są takie i w miarę dobrej jakości są. Ja byłem sam zdziwiony. Często gęsto są to te same rzeczy, które są produkowane, bo w Nepalu muchy jakieś.
No, komary.
W Nepalu produkują North Face'a właśnie i często gęsto są to te same rzeczy z tej samej fabryki. Tylko gdzieś tam szef poszedł nie tak albo coś.
A w ogóle robiłeś jakieś treki tutaj, czy tylko latałeś?
Nie. Latałem.
Bo w sumie jak możesz polecieć sobie w góry, to po co iść?
Ja to
No, powiedzmy.
nie, nie, to nie, to też nie można tak mówić. Ja jestem leniwy. To jest raz.
Aha.
Dwa, ja wolałem sobie przelecieć tą trasę, co robią na przykład przez tydzień albo 2 tygodnie. I ja na to poświęcałem jakieś 3-5 godzin lotu i robiłem tą samą trasę i miałem deczko lepsze widoki.
Mhm. No zdecydowanie. <laughs>
Podejrzewam, że można wynająć takie kondo z kuchnią, z sypialnią, łazienką i ciepłą wodą i dobrym w miarę internetem za jakieś $200. Podejrzewam, że
Plus rachunki?
Tam nie ma czegoś takiego. Nie, bo...
Nie ma tu rachunków? W sensie z apartament, żeby już wszystko było wliczone, tak?
Nie. Prąd? Tak, wodę to praktycznie mają za darmo, bo to Nepal, ja już u siebie na vlogach mówiłem, jest pod względem zasobów wody na drugim miejscu na świecie, po Brazylii.
Mhm.
I wodę tu mają, mnóstwo wody mają, także chyba nawet nie, to nic nie kosztuje. Z prądem są problemy. Czasami są, jak to się nazywa?
Przerwy w dostawie. Na przykład dzisiaj też nie mieliśmy, a tu was nie było.
Dokładnie. Nie, a wiesz, dlaczego tak jest?
Czemu?
Ciekawostka. Ponieważ Hindusi wybudowali im na ich rzekach elektrownię i taki zapis zrobili, że w zamian, oni nie chcą pieniążków, tylko w zamian przez ileś tam set lat pewnie, znając życie Hindusów, <laughs> będą Nepalczycy im zwracali w prądzie, czyli wysyłają prąd do tego.
Aha.
W porze suchej, czyli teraz jesteśmy w porze suchej, troszkę tej wody brakuje i elektrownia nie wyrabia i żeby wywiązać się z umowy, oni muszą, na Nepal nie produkują energii, tylko produkują energię dla Hindusów, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby się wywiązali z umowy.
Dobra, a czy byłeś tutaj w czasie zimy?
Byłem?
A wtedy jest sezon, żeby latać?
Zimy, zimy, ale to jest... Tak.
Zastanawia mnie kwestia ogrzewania, bo tutaj nie ma w żadnym budynku.
Tylko jest zima. Nie ma ogrzewania.
I co wtedy?
I jeszcze jest, no nic, ciepło się ubierasz. <laughs> Masz doskonały szal z wełny jaka i to naprawdę grzeje.
Szal z jaka?
Poza tym pali się tu, jest coś takiego, że przy drogach, przy tych knajpkach ogniska palą. I ludzie się ogrzewają tymi ogniskami. I różne rzeczy w tym palą. I śmieci palą, plastiki palą i to jest tragedia moim zdaniem, ale no nic nie zrobisz. Taka kultura, taki kraj.
Ale na przykład te klimatyzacje, które są w lepszych hotelach, one nie mają funkcji grzania?
A to chyba tak, ja w takich hotelach nie mieszkałem.
Nie, okej, czyli w apartamentach też to nie jest jakoś tam powszechnie spotykane.
Nie, ja miałem mieszkanie, ale to bez klimy, bez takiej, jest wiatrak i to, co wam potrzeba.
No tak. Mhm. Bo u nas jest, ale nie mamy pilotów.
Da się przyzwyczaić.
Nie?
Najgorszą rzeczą, którą może was spotkać, to jest jeśli jest zimno i jest zachmurzenie. Wtedy nie ma ciepłej wody, bo tutaj wszystko chodzi na solary.
Tak, i mamy takie baniaki na dachu i one się grzeją.
I grzeją się i... Znaczy nie, nam normalnie jest wężownica.
Mhm.
I jeśli nie ma słońca, nie ma ciepłej wody i musimy się kąpać w zimnej wodzie. Ale można do wszystkiego się przyzwyczaić.
Ja na przykład widziałem tutaj często gęsto na tych wioskach, nie wiem, jak będziesz chodzić sobie, to zauważ, są takie studzienki z wodą. Znaczy to nie są studzienki nawet, bo oni puszczają ze źródełek, mają jakiś system rureczkami takimi dosłownie, czarnymi PCV, puszczają wodę i są takie stacje poboru wody na tym.
Mhm.
I tą wodę można pić normalnie bez żadnych tych, taka czysta jest.
Mhm.
I często gęsto zimą kąpią się, widać te małe dziecioki płaczące, one nie chcą, ale te mamy ich tam szorują, wiesz? A tu jest powiedzmy 10 stopni na zewnątrz, a ta woda ma 5 stopni.
To co? Hartują się dzieci.
Zahartowane są. To jest no, ale powiem, że tak, że Nepalczycy są tak zahartowani, tacy mocni, no podziwiam, podziwiam, podziwiam naprawdę.
Morsowanie, wiesz, to jest modne. <laughs> Zauważyłam, że tu jest więcej psów niż kotów. Tutaj prawdziwa strona Nepalu. Na obrazkach zobaczycie tylko piękne jeziorko, góry, a to wygląda tak. Jest wszędzie dokładnie. W wodzie, przy wodzie. Pytanie o pracę. Czy obcokrajowiec może podjąć każdą posadę, jakby stanowisko, czy są jakieś ograniczenia jak w Tajlandii?
Wiesz co, no ja chyba nie jestem najwłaściwszą osobą, żeby odpowiedzieć na to pytanie. O jakiej pracy? Jeśli o pracy tandemiarza, czyli to, co ja robię, no w tej chwili jest problem w Nepalu, bo jest prawie <laughs> 400 pilotów tutaj.
Mhm.
400 pilotów, a praktycznie w tej chwili nie ma turystów i to, co latają, to latają z Nepalczykami.
A nie ma pracy.
Ja w ogóle spotkałem tutaj pilotów, którzy przesiedli się i pracują jako kierowcy, bo się nie opłaca. Za taki lot to oni mają 15 dolarów, to przecież nawet na amortyzację skrzydła nie wystarcza.
Mhm.
A już nie mówię o ubezpieczeniach, o takich rzeczach. Także obcokrajowcy raczej <laughs> niechętnie by tu przyjechali.
A czy znasz jakieś osoby, które przyjeżdżają na przykład uczyć w szkołach, w jakieś inne zawody?
Nie, nie, niestety nie.
Nie, to nie jest popularny kierunek.
Wiem, że na przykład na wymianę lekarzy tu przyjeżdżają. Generalnie Nepalczycy dość dobrze po angielsku mówią. I oprócz tych takich i stop, i smoke, i zawsze dodają i, nie wiem, czy zauważyłaś, i ten.
Mhm. Tak, ciężko mi w ogóle na razie ich zrozumieć.
Zrozumieć. <laughs> Także na to pytanie to ci nie odpowiem, czy można sobie tu przyjechać i dostać pracę. Myślę, że można, ale to dokładnie.
Nie, no, można, ale lepiej pracować zdalnie i być niezależnym.
Online i Internet jest dość mocny tutaj, także.
Pewnie. No trochę bym jednak dyskutowała na ten temat.
Ale to zależy, w jakim hotelu i jaki mają internet.
Co robisz? Mhm.
Ale z komórki to hula.
Hula, hula, ale wiesz, ja robię wideo, jakieś audio, pliki, dużo ściągam, wrzucam, więc to trochę mam z tym problem teraz.
10 gigabajtów. No tak. 10 gigabajtów kosztuje, powiem, 5 dolarów chyba płaci się za 10 gigabajtów.
To nie jest Tajlandia, no umówmy się. Mhm.
To też nie jest jakoś tam mega dużo, chociaż no, w Tajlandii jest o wiele taniej, w Kambodży jest o wiele taniej i jest o wiele szybciej, także
Można się zastanowić nad kierunkiem.
Nepal na trekkingi, wychillować, jogę poćwiczyć, oczyścić głowę. W ogóle jest tu bardzo popularna ta vipassana, czyli ja to nazywam shut the fuck up for 10 days. No, 10 dni się nie odzywasz do nikogo. Idziesz do klasztoru, dają ci tylko jeść i spanie i medytujesz.
Robiłeś coś takiego? Czy znasz osobę?
Nie. Nie znam osoby, boję się, bo <laughs> ludzie odmieniają się i to nie do końca w pozytywny sposób. Pewnie dla nich w pozytywny, ale dla otoczenia to tak średnio. Tak naprawdę Nepal zmienił moje postrzeganie świata w sensie, że zacząłem szanować ludzi, zacząłem lubić ludzi, bo wcześniej nie za bardzo lubiałem ludzi. Jakoś tak, kurczę, ta energia tutaj, nie wiem, zrobiło coś ze mną.
Wpłynęła na ciebie w dobry sposób.
Tak, ja nie wiem, czy to jest dobry, czy zły sposób. Pewnie dla mnie to, jakby to popatrzył tak z innej perspektywy, to nie do końca dobre.
Ale ty. Mhm.
Wrażliwości mnie nauczyło i jakby to powiedzieć, nie wiem, no zmieniłem się na lepsze, uważam dla siebie.
Mhm.
Na lepsze, że całkiem inaczej na świat patrzę i bardziej szanuję ludzi.
Każdy kraj czegoś uczy, bierzemy do serca jakieś takie nauki.
No.
Fajnie brać te dobre, prawda, postawy.
No.
I no co, zarażać innych dobrym podejściem, więc cóż, dzięki wielkie za podzielenie się wskazówkami, historią i żegnamy
Take a train ride just to see
Nie za co.
się.
Fight for hours
Bye!
Bye.
just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away from being alone.